Owoce w insulinooporności. Jeść czy unikać? A jeżeli jemy, to jakie wybierać i w jakich ilościach? Dziś odpowiem na te pytania. Cześć, jeżeli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Klaudia, jestem dietetyczką i na tym kanale pokazuję, jak wprowadzać zmiany w odżywianiu, tak żeby widzieć efekty, żeby osiągać swoje cele, ale jednocześnie nie przewracać swojego życia do góry nogami. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, koniecznie zajrzyj też do innych moich filmów, zasubskrybuj mój kanał i zostaw kciuk w górę. To będzie dla mnie motywacja i informacja, że filmy, które nagrywam, są dla Was przydatne. Na temat owoców w insulinooporności mamy tutaj troszeczkę mitów i takich obaw związanych z ich jedzeniem, no bo przecież są źródłem cukrów prostych, są źródłem fruktozy. Ale jak to wygląda w praktyce i jak tak naprawdę te owoce oddziałują nasze, na nasze zdrowie? Przede wszystkim owoce są bardzo wartościowym składnikiem naszej diety, bo są źródłem witamin, składników mineralnych, składników przeciwzapalnych, mają w sobie również błonnik. Jeśli chodzi o takie badania i wskazania co do tego, jak owoce wpływają nam na gospodarkę węglowodanową, to tutaj też widzimy, że regularne spożycie owoców wpływa prewencyjnie na rozwój cukrzycy typu drugiego, a insulinooporność to taki przedkrok do cukrzycy typu drugiego. Jeżeli nie zostanie ona zaopiekowana w tym momencie, no to w kolejnych latach z dużym prawdopodobieństwem w końcu do tej cukrzycy typu drugiego się przekształci. Także tutaj możemy mieć już wniosek, że spożycie owoców wcale nam nie będzie pogłębiało tej insulinooporności i zaraz wyjaśnię też, dlaczego tak się dzieje. Jedno to jest właśnie pozytywny wpływ tych składników mineralnych, witamin, składników przeciwzapalnych, ale również spożycie owoców, to, że one mają taki swój fajny, świeży, słodki smak, sprawia również, że może się zmniejszać ochota na spożycie ogólnie czegoś słodkiego w ciągu dnia. Owoce jedzone tak w całości są też sycące, także w porównaniu do na przykład suszonych owoców czy soku, czy jakiegoś napoju z dodatkiem ekstraktu z owoców czy soku owocowego, no to takie zjedzenie całego owoca będzie bardzo szybko nas syciło i sprawiało, że jesteśmy najedzeni na dłużej również ze względu na właśnie występujący w nich błonnik. Natomiast to, co polecam ze względu na insulinooporność, ale nie tylko, bo tak naprawdę każdej zdrowej osobie również będzie to korzystnie działało, to połączenie owoców zawsze z jakimiś innymi też składnikami, to znaczy nie jedzenie całej miski jakichś owoców, czy samego jabłka, czy samego banana, ale zjedzenie tego owocu z orzechami na przykład, z orzechami i jogurtem, dodanie do owsianki, która właśnie gdzieś tam nie, nie ma w sobie dużo tych płatków owsianych, ale jest to na przykład musli też z dodatkiem orzechów, z dodatkiem nasion chia, nasion siemienia lnianego. Najlepiej takie robione w domu, ponieważ te sklepowe musli i różne mieszanki płatków też pozostają wiele do życzenia, jeśli chodzi o skład. Natomiast jeżeli połączymy sobie takie owoce z innymi składnikami, no to ich wpływ na naszą glikemię, mimo tego, że są to cukry proste, będzie w porządku, nie będzie to powodowało takich nagłych skoków cukru. To, co jest też bardzo ważne, to nie jedzenie na raz dużej ilości owoców, ale jedzenie w mniejszych porcjach, sto, sto pięćdziesiąt, maksymalnie dwieście gram. Wtedy też ten ładunek glikemiczny owoców, tych cukrów, które się w nich znajdują, będzie niższy. Także to jest też bardzo istotne. Najbardziej polecam się poruszać pomiędzy tymi mniejszymi wartościami, czyli sto do stu pięćdziesięciu gram. Natomiast lepiej unikać jedzenia takich dużych porcji naraz, na przykład, nie wiem, pół kilograma czy kilogram owoców po prostu w misce jako jeden posiłek. Coś takiego przy zaburzeniach gospodarki węglowodanowej może naprawdę tutaj nam narobić zamieszania. I kolejna odpowiedź na ważne pytanie to, jakie owoce wybierać, bo mamy owoce niskowęglowodanowe, owoce z niskim indeksem glikemicznym i mamy też takie z wyższym indeksem glikemicznym, które w takiej samej porcji będą tych cukrów dostarczały więcej. No i tutaj od-, oczywiście odpowiedź jest taka, że lepiej jeść więcej tych niskowęglowodanowych owoców. Em, owoce jagodowe tutaj się bardzo dobrze sprawdzają, czyli maliny, truskawki, borówki, e, czy porzeczki. E, natomiast jeśli chodzi o na przykład banana, to również nic się nie stanie, jeżeli będzie ten banan się pojawiał, mm, nawet taki dojrzały, w momencie, kiedy pojawi się on w posiłku, który jest dobrze zbilansowany. Kolejna wskazówka, którą można zastosować do niektórych owoców, właśnie a propos banana na przykład, to wybieranie tych takich bardziej zielonych, mniej dojrzałych sztuk, bo właśnie w przypadku banana ten zielony będzie miał niższy indeks glikemiczny niż taki żółty jeszcze z kropkami czerwonymi, który jest już taki bardzo, bardzo dojrzały i słodki. I to, co jeszcze tutaj jest ważne, żeby podkreślić, to mówimy przede wszystkim o owocach takich świeżych, surowych i takie polecam właśnie przede wszystkim jeść w insulinooporności. Jeśli chodzi o soki, to nawet te świeżo wyciskane raczej są tutaj takim, taką opcją od czasu do czasu. Nie polecam em, takiej formy spożywania owoców na co dzień. Tak samo jeśli chodzi o owoce suszone, lepiej je ograniczać. Taką opcją, która jest em, też całkiem w porządku, są koktajle, tylko tutaj też właśnie warto zwrócić uwagę, że żeby one miały w sobie na przykład jogurt, jakieś płatki, nasiona, czy siemię lniane, czy nasiona chia, które będą nam spowolniały wchłanianie tych węglowodanów, tak żeby mimo tego, że to będzie zmiksowana forma, która szybciej się wchłania, to dzięki tym dodatkom białka, tłuszczu, dodatkowemu jeszcze źródłu błonnika, czy jakiejś jeszcze wody albo napoju roślinnego, dzięki temu wchłanianie będzie i przyswajanie tych węglowodanów będzie wolniejsze. Także to jest też opcja na spożywanie owoców i też um, odpowiedź na pytanie, jak koktajle się mają co do insulinooporności. Więc tutaj tak, koktajle są w porządku, ale też dbamy o ich odpowiednie zbilansowanie. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi z insulinoopornością i nie chcesz już gubić się w natłoku informacji, w sprzecznych informacjach, chcesz mieć rzetelne, konkretne informacje w jednym miejscu, razem ze wskazówkami, jak wprowadzić te skuteczne zmiany do swojej diety, żeby widzieć efekty, żeby poczuć się lepiej, obniżyć poziomy glukozy i insuliny, to zapraszam Cię do skorzystania z mojego przewodnika po diecie z niskim indeksem glikemicznym, gdzie oprócz właśnie takiego teoretycznego wprowadzenia znajdziesz też dużo praktycznych wskazówek, przede wszystkim tych praktycznych wskazówek i ćwiczeń, które pomogą Ci wprowadzić zasady z niskim indeksem glikemicznym do Twojego odżywiania. A takim komplementarnym produktem, który może Ci też pomóc, zwłaszcza na początku, są jadłospisy z niskim indeksem glikemicznym, które dadzą Ci taką bazę przepisów, pokażą Ci, jak w praktyce mogą być skomponowane takie posiłki, no i pomogą zastosować te wskazówki z przewodnika w praktyce, a później sobie to już samodzielnie modyfikować, eksperymentować i uczyć się, jak tą dietę można skomponować. Także jeżeli to Cię interesuje, link zostawiam w opisie pod filmem. No dobrze, ale co z tymi cukrami prostymi i fruktozą, których przecież w insulinooporności powinniśmy unikać i minimalizować, jak się da ich ilość? I tutaj tak, jak najbardziej tak jest, z tym, że troszeczkę co innego mamy na myśli, myśląc o tych cukrach prostych, które mamy w takich wypiekach cukierniczych, we wysoko przetworzonych słodyczach, w napojach, czy w, w takim cukrze w cukierniczce, a co innego, gdy te cukry proste, tą fruktozę mamy związaną z błonnikiem, z witaminami i składnikami przeciwzapalnymi, o których powiedziałam. Ta ilość też tej fruktozy w owocach, a w produktach takich e, słodyczach i przetworzonej, wysoko przetworzonej żywności jest też zupełnie, zupełnie na innym poziomie i też z owoców jedzonych tak w całości trudno sobie dostarczyć tak dużo cukrów prostych, jak chociażby słodząc sobie herbatę. Także tutaj jest taka równowaga, na którą trzeba zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o ograniczenie cukrów prostych, to tak jak najbardziej, jeśli chodzi o słodzenie, o właśnie spożywanie tego cukru w formie płynnej, w formie jakichś napojów, czy przy tych słodyczach, przy przetworzonej żywności, to tutaj z tej sfery jak najbardziej warto zminimalizować do, do takiego stopnia, jaki jest dla Ciebie możliwy, ale im mniej, tym lepiej. Natomiast jeśli chodzi o te źródła z owoców, to przez to, że są to nieprzetworzone, wartościowe odżywczo składniki również, produkty, no to ten wpływ tych cukrów prostych nie jest tak negatywny.
jak w przypadku tej przetworzonej żywności. Podsumowując, tak, staramy się zminimalizować spożycie cukrów prostych, natomiast owoce, mimo tego, że je zawierają, to są wartościowymi składnikami diety, warto je spożywać, ale ograniczając ilość, czyli sto, sto pięćdziesiąt, dwieście gram owoców na dzień, wybierając owoce niskowęglowodanowe, na przykład owoce jagodowe są ekstra tutaj, rzadziej wybierając te owoce, które mają dużo węglowodanów, są, mają dużo tego cukru prostego, no i bilansując też te owoce w posiłkach z innymi składnikami, z białkiem, z tłuszczem, z większą ilością błonnika, tak żeby nie spożywać ich solo, żeby zmniejszyć ich oddziaływanie na gospodarkę węglowodanową. I w takiej formie jedzenie owoców będzie nam przynosiło korzyści i nie trzeba się tego naprawdę obawiać. Mam nadzieję, że dzisiejszy film rozwiał Twoje wątpliwości, że nie będziesz już obawiać się jedzenia owoców, ale również będziesz wiedziała, jak je jeść, tak żeby były dla Ciebie korzystne. Zostaw komentarz, jeżeli film był dla Ciebie przydatny lub jeżeli masz jakieś pytania, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!